Nie każdy z nas mieszka w domu z ogrodem, ale każdy potrzebuje kontaktu z naturą. Wiadomo, że domy, które są wypełnione roślinami, są postrzegane za bardziej przytulne. Poza tym fantastycznie wpływają na nasze samopoczucie. Dobrym rozwiązaniem w mieszkaniach są tak zwane ogrody wertykalne. Są to takie monodoniczki, które są łączone w systemy i możemy je wtedy wypełnić roślinami o podobnych wymaganiach. Fajne jest to, że możemy się wykazać kreatywnością i tworzyć fantastyczne kompozycje. W tym odcinku pokażemy Wam, jak stworzyć taką wertykalną ścianę w sypialni nad łóżkiem.
Kasia robi szkic ogrodu wertykalnego. Po rośliny wybierze się do Florabo, aby tam na miejscu dowiedzieć się, jakie gatunki najlepiej sprawdzą się w jej projekcie.
Cześć Karolina. Opowiadałam Ci o projekcie naszej ściany wertykalnej. Jestem ciekawa, jakie gatunki dla nas przygotowałaś?
Przygotowałam dla Was dwa gatunki o podobnych potrzebach pielęgnacyjnych: Epipremnum i Aglaonemę. Tutaj mamy Epipremnum aureum.
Takie najbardziej popularne chyba, tak?
Tak, dokładnie. To jest roślina wisząca, więc ładnie nam zakryje całą konstrukcję. I tutaj mamy jeszcze Epipremnum Golden Pothos dla koloru.
O, no to koloru będzie naprawdę złocistego, ślicznie będzie wyglądać.
Mamy też aglaonemę. To jest Aglaonema Scott i Aglaonema Crete Flame. Taka przepiękna, różowa, więc wydaje mi się, że bardzo będzie dużo koloru.
Śliczna jest naprawdę.
I ta aglaonema doda nam takiej trójwymiarowości.
Czyli taki efekt 3D na naszej ścianie.
Dokładnie tak.
Super. Czyli co, zostaje nam tylko teraz spakować rośliny i działać na miejscu. Pomożesz mi?
Oczywiście.
<laughs> Dziękuję bardzo. Stworzymy tutaj nad łóżkiem ogród wertykalny. Ta sypialnia jest dobrze doświetlona, ma południowe i wschodnie okna, dzięki czemu rośliny będą się tutaj czuły naprawdę dobrze.
Jerzy na ścianie montuje system donic, a ja zajmę się wypełnianiem poszczególnych elementów. Na dno każdej takiej doniczki wysypię warstwę keramzytu, żeby zbytnio nie obciążać tych donic, bo jednak to będzie zawieszone. Potem ułożymy rośliny, zasypiemy ziemią i takie donice będą gotowe do montażu.
Kasia wykorzystuje modułowy system ogrodu wertykalnego Gardena Nature Up, który w szybki i prosty sposób pozwala stworzyć zieloną ścianę w naszej przestrzeni. Jego konstrukcja zapobiega przelewaniu się wody do niższych roślin, a jej nadmiar jest po prostu odprowadzany z każdej z doniczek do pojemnika w płycie podstawy. Dzięki temu ściany pozostaną czyste i suche, a rośliny bezpieczne. Taki system można powiesić na ścianie, ale i postawić na ziemi.
Nasz wertykalny ogródek już cieszy oko. Dzięki rozmaitości roślin uzyskaliśmy taki fajny, kolorowy efekt. Pozostało jeszcze pousuwać uszkodzone liście i zrosić rośliny.
Ogród wertykalny jest gotowy. Z czasem rośliny zagęszczą się i zakryją system nośny, a ściana nad łóżkiem zatętni życiem. Chcesz zrobić swój ogród wertykalny? Wybierz odpowiednie miejsce, zaplanuj, jaką część ściany chcesz przeznaczyć na zieleń, dopasuj rośliny o podobnych wymaganiach oraz dobierz wielkość systemu. Do dzieła!